Masz pełną bibliotekę na Epiku, bo odbierałeś każdą darmową grę? Nie chcesz mieć z tym więcej problemu i odbierać tylko tytuły, w które zagrasz? Ta seria jest dla ciebie, bo pokażę ci większość moim zdaniem wartych odebrania tytułów, a ty sam zdecydujesz, czy odebrać gierkę, czy nie. Tym bardziej, że Epic wypuścił teraz coś w rodzaju kalendarza adwentowego z grami, tylko tym razem nie wyjesz wszystkich czekoladek pierwszego dnia. Siemano, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat zaginięcia znanego podróżnika, sympatycznego człowieka, Ethana Drake'a. A, bo to był Nathan Drake, a nie Ethan. Bo tak w ogóle to szukamy Ethana Cartera. A, okej. To, to jeszcze raz. Siemano, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat zaginięcia Ethana Cartera. Już chyba, chyba dobrze? Chyba dobrze. Przygodę zaczynamy jako detektyw u schyłku swojej zawodowej kariery. Nie wiadomo, na ile sprawa Ethana jest sprawą ostatnią, ale tak mówi detektyw. A dlaczego nie wiadomo? Prosty przykład. Grając przykładowo w Wiedźmina trzeciego wieczorkiem, mówimy sobie: dobra, ostatnie zlecenie i wyłączam gierę. Ale kończy się jak zwykle. A propos, chcę dodać, że nie będzie to pełna recenzja, gdyż było na to mało czasu, ze względu na nasz wspaniały kalendarz adwentowy. Zapomniałem dodać tego wcześniej, ale już dodaję. Lecimy dalej. Naszym zadaniem jest odkrycie, co stało się w okrytym tajemnicą Red Creek Valley. Zaczynamy z bomby gierkę i od razu dostajemy informację, że żadnego tutoriala nie będzie, no przykro mi. Powiecie, jak to bez tutoriala? To co to za gra w ogóle jest? Chodzi tutaj o to, że sami odkrywamy, jak to wszystko działa i wydaje mi się, że ten zabieg jest celowy w celu jak największego utrzymania klimatu, który panuje w gierce. A klimat jest obłędny i za chwilę o tym porozmawiamy. No właśnie, klimat, to co w tej grze jest naprawdę czymś niesamowitym. Muzyka adekwatna do naszej obecnej sytuacji, bajeczna grafika, obłędne widoki, wydające dźwięki elementy otoczenia, na przykład skrzypiący most, kiedy po nim chodzimy. Wracając do grafiki, chciałbym zauważyć, że gra ma około siedmiu lat, a wygląda, jakby została wydana w tym roku. Wstydźcie się, ludzie wydający gry w tym roku. Co jeszcze może w jakimś stopniu nadawać klimat, ale jest elementem, który kocham w grach, niezwykły dubbing i to po polsku.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie.
Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja.
Zapewne ze względu na to, że grę wydało polskie studio The Astronauts, ale naprawdę jest to coś niesamowitego.
Staje i list od Ethana wyglądał
Dubbing jest na najwyższym poziomie, porównywalny moim zdaniem do Wiedźmina trzeciego czy Cyberpunka.
żaden mały powinien wiedzieć.
Tak, tak, Cyberpunk miał coś dobrego. I był to między innymi dubbing. Nasz detektyw w swoim głosie posiada bardzo przyjemną chrypkę.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce.
Jak pierwszy raz to usłyszałem, to przeszedł mnie taki dreszcz emocji.
Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe.
No sami wiecie, o co chodzi. Posłuchajcie, to usłyszycie. Albo szukajcie, bo znajdziecie, czy jakoś tak.
Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Następną kwestią jest gameplay. Naszym zadaniem jest odkrywanie świata, w którym poukrywane są przedmioty potrzebne nam do rozwiązywania zagadek. Jest to coś dla er pe gie owców, ponieważ żeby odkryć większość przedmiotów, potrzebna jest nam umiejętność przeszukania każdego cala terenu, czy centymetra w takiej spolszczonej wersji. I przyda się tutaj pamięć fotograficzna. Dlaczego? Bo gdy brakuje nam jakiegoś przedmiotu, dostajemy krótkie wideo z lokacją, w jakiej się znajduje. No i jeżeli widzieliśmy wcześniej to miejsce i pamiętamy, no to jesteśmy w stanie szybko zlokalizować przedmiot. Jeśli nie, szukamy klasycznie. Kiedy odkryjemy wszystko w pobliżu miejsca, które chcemy zbadać, doświadczamy wizji, która przedstawia nam, co wydarzyło się na danym obszarze. No i oczywiście każda wizja przybliża nas do głównego celu gierki. Jednak żeby wizja zadziałała, musimy poukładać części składowe w dobrej kolejności chronologicznej. Czyli jest kombinacja. Jeżeli nie jesteśmy w stanie się domyślić, no to kombinujemy, co było pierwsze. Gra oczywiście sugeruje nam, że jest zła kolejność i zaczynamy od nowa. Na plus yy, bardzo przyjemne napisy, na które klikając wchodzimy w interakcję z przedmiotami. Jest to po prostu przyjemny element gierki, taki dość nietypowy. Akcja gry dzieje się na naprawdę dużym terenie i niekiedy musimy wracać do wcześniej odkrytych lokacji, aby wykorzystać fakty, które odkryliśmy gdzie indziej, no i żeby jakby przejść dalej, żeby jakby tak o to chodziło. Fabuła wciąga, a my chcemy co chwilę odkrywać nowe tajemnice i łączyć wcześniejsze fakty. Gra idealna dla fanów kryminałów. Bardzo fajne w niej jest to, że to, co odkrywamy, nie dzieje się chronologicznie. Sami musimy poukładać sobie w głowie, jak to było, przez co gra zmusza nas do myślenia. Hejterzy i tak powiedzą, że ledwo oczy otworzył i już do komputera, wypali mu wszystkie komórki mózgowe. A tu zdziwienie, gra uczy myślenia. Ale myślę, a propos myślenia wcześniejszego, że właśnie fabuła jest tutaj najlepszym elementem. Gra ocieka emocjami i gwarantuję wam, mało jest takich gier, które tak wpływają na grającego. Zaginięcie Ethana Cartera zmusza do refleksji i pokazuje, jak powinny być tworzone fabuły.
Taka oto krótka recenzja gry Zaginięcie Ethana Cartera. Gra robi wrażenie, zapytacie pewnie, czy warto odbierać, pobierać. Jasne, że warto, inaczej nie chciałoby mi się o niej robić filmu. Jestem zbyt leniwy. Takie podsumowanie. Ocena w skali cebuli na moment, do którego doszedłem w grze, myślę, że jakieś trzy czwarte gry, to dziewięć na dziesięć w skali cebuli, czyli bardzo dobry wynik. Piszcie w komentarzach, czy w ogóle chcecie te oceny, no bo większość gier, które recenzuję, są dobrymi grami, bo inaczej ich nie recenzuję. W cebulowym przeglądzie oczywiście. Więc nie będą te gry raczej schodzić poniżej siedmiu na dziesięć cebul. I na zakończenie możecie się spodziewać jumpscare'ów, szczególnie na etapie kopalni. Także uzbrojcie się w pampersy i przechodźcie tytuł. Powodzenia. P S. Sorki za jakieś drobne jąkanie się, błędy w wymowie czy mało kreatywny montaż. Ale czas mnie trochę gonił, no wiecie, musiałem jeszcze coś tam przejść, bo nie przejdę godziny i nie nagram recenzji. Zmontować, nagrać audio. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę i tych, co to czytają. Zostawcie łapkę. Ja spadam oglądać drugi sezon Wiedźmina, bo jeszcze nie oglądałem. Elo.